Chciałbym przywitać Państwa na nowej wystawie pod tytułem Pięciu muszkieterów. Najważniejszą według mnie jest idea miłości, jeżeli chodzi o treść, walki z hipokryzją, walki o lepszą komunikację międzyludzką. Postacie w moich obrazach proponują życie ciekawsze, lepsze, a na pewno bardziej kolorowe.
Każdy obraz jest inny, ale jakby wychodzi z tej samej stajni. Czasami zmienia kolorystykę, czasami zmienia dynamikę, czasami zmienia nastrój, jest, raz jest poważny, raz jest rozbrykany, rozhisteryzowany. W moim malarstwie charakterystyczne jest jakby ogromna ilość napięcia, które się pojawia w, w poszczególnych obrazach i nie do końca jest to zdefiniowane.
Inspiracją dla mnie zawsze jest człowiek, jakby no, to, co wokół człowieka się dzieje i, i, i co mu towarzyszy tutaj w życiu, prawda? Także to jest nieustanne jakby pokazywanie emocji, które nam towarzyszą w życiu, które wbrew pozorom właściwie nie są takie obojętne dla nas, bo one tworzą te relacje głębsze i jeszcze nawet najgłębsze i, i pokazywanie właśnie tych emocji na różnych płaszczyznach. To jest właściwie taka podstawa.
To jest instalacja, więc jakby ta przestrzeń jest całością. Wszystko jest spójne, łącznie z tą ścianą, łącznie z tymi obrazami, to tworzy całość. Gdyby wybierzesz jeden element z przestrzeni, przestanie to funkcjonować. Zbudowałem taką dla mnie idealną przestrzeń.
Grafiki, a przeważnie te duże grafiki, które tutaj przedstawiam, prezentuję, to jest też pewnego rodzaju zamknięty cykl pod wspólnym tytułem Akwarium Astronomiczne, a wszystkie grafiki, które tutaj pokazuję, one są relacją z konkretnych bardzo moich przeżyć. Mógłbym dokładnie palcem pokazywać, która do, do jakiego przeżycia jest dopasowana, czy komentuje jakieś przeżycie. Niemniej one są bardzo istotne dla mnie jako człowieka, artysty.
Tytuły pojawiają się w czasie pracy, najczęściej pojawiają się wtedy, kiedy, kiedy się pojawiają, czyli raczej zaskakują, rozwijają się w sposób zaskakujący, a nie są raczej przemyślaną ideą, do której powstaje jakby cała reszta. Niektóre obrazy nie, nie posiadają tytułów, dlatego że po prostu tytuły się nie pojawiły.